Cześć, witam Was bardzo serdecznie w podcaście W drodze do pracy. Zapraszam do wysłuchania kolejnego podcastu na temat biznesowy. Dzisiaj opowiem Wam trochę o evencie, w którym brałem udział. Event to był event zorganizowany przez firmę Trinity. To tak naprawdę jest grupa trzech spółek ASA, Stalcon i Smart City. Miałem tam swoje wystąpienie na temat ego. Jak ujarzmić swoje ego, aby czerpać moc ze swoich wrogów. Temat tak naprawdę jak każdy inny, temat biznesowy, ale też taki temat trochę prywatny, bowiem jeżeli mamy duże ego, to pytanie, czy to jest dobre, czy to jest złe. Jakie korzyści mamy z dużego ego, a jakie korzyści mamy z małego ego? Pytanie jest, czy to wysokie ego nam pomaga, czy nam przeszkadza. W jaki sposób dostosować nasze ego do otaczającego nas świata i co zrobić, żeby ono nam nie przeszkadzało, a wspierało tak naprawdę nas w działaniach. Pytanie kluczowe, co to jest ego? Skąd wiemy, że mamy duże ego? Czy możemy się o tym sami przekonać, czy musimy taką informację z zewnątrz uzyskać? Czyli czy ktoś musi nam powiedzieć, ten koleś to jest bufon, czy ma strasznie duże ego? Najlepiej posługiwać się przykładami, bo to są rzeczy, których możecie sami doświadczyć, sami możecie użyć, sami możecie o tym usłyszeć. Takie dwa przykłady, które mi się na początek nasunęły, to jest Urubko i Kennedy. Urubko, wspinacz teraz polski, który brał udział w wyprawie na K2. Jak pewnie pamiętacie, albo jak pewnie wiecie, to odłączył się od wyprawy i samotnie starał się zdobyć K2. Po czym z podkulonym ogonem wrócił na dół i wycofał się z wyprawy, albowiem nie odniósł sukcesu. Czy to duże ego mu pomogło, czy mu nie pomogło? No oczywiście trzeba mieć duże cojones, żeby na 7000 powiedzieć, dobra, to ja idę sam, nie potrzebuję was wszyscy, moi przyjaciele. To, że siedzimy razem w bazie, to, że razem się tutaj wspinali, nie ma większego znaczenia, bo ja chcę i ja chcę tego dokonać. Oczywiście, gdyby dokonał tego, no to sytuacja byłaby zupełnie inna. Natomiast jakie wnioski możemy z tego wyciągnąć? Jakie on z tego wnioski wyciągnął? Co się dalej zadzieje? Co się dalej mogło się zadziać? No oczywiście mógł zginąć i słuch by o nim zaginął. Mówiono by o nim, że jest średnio rozgarnięty. Mógł zdobyć szczyt, wtedy nikt by o tym nie pamiętał, tylko byłby na piedestale, że takiego odważnego czynu dokonał. Zszedł, nie odniósł sukcesu, no i w jaki sposób jest teraz postrzegany w środowisku. Weźcie pod uwagę to, że na przykład Wielicki dokonywał samotnych wejść w stylu alpejskim i wchodził i schodził ze szczytu, więc takie rzeczy da się zrobić. Tylko pamiętajcie, że pycha kroczy przed upadkiem.
Mógł również dobrze Urubko zginąć i nikt by nie wiedział, co się tak naprawdę z nim stało. Jeżeli popatrzymy na przykład Kennedy'ego, to on akurat jest takim przykładem osoby, która wyciągnęła wnioski ze swojej porażki. Natomiast on nie zginął, ale zginęło ileś tam osób. Kennedy, kiedy został prezydentem, to sytuacja geopolityczna wyglądała w ten sposób, że był kryzys w Zatoce Kubańskiej i w Zatoce Świń postanowiono inwazji dokonać. Ta inwazja była po części przygotowana przez jego poprzednika. Kennedy podjął decyzję na podstawie informacji od doradców wojskowych, że taką inwazję należy dokonać. Nie wchodząc w szczegóły, jeżeli poczytacie historię, no to ta inwazja zakończyła się sromotną klęską. Iluś tam ludzi zginęło, iluś trafiło do niewoli. To nie dotyczyło bezpośrednio Kennedy'ego, natomiast jego otoczenia. I też jest trochę tak, że łatwo jest, jak te skutki mojego wysokiego ego mnie nie dotykają, albo tracimy tylko pieniądze. Gorzej jest, jak my musimy stracić życie. Kennedy wyciągnął takie wnioski ze swojej porażki, że decyzję podejmował w zupełnie inny sposób. Oczywiście ci doradcy wojskowi stracili swoją funkcję, została powołana rada i ta rada funkcjonowała w taki sposób, że jak wszyscy się zgadzali, to jedna osoba miała obowiązek się nie zgadzać, po to, żeby generować lepsze pomysły. To jest też fajny pomysł, że jak wszyscy mówią, że ten pomysł jest rewelacyjny, to musi być ktoś, kto ten pomysł krytykuje, żeby wszyscy mogli znaleźć wady w tym pomyśle. Jak wejdziecie na moją stronę internetową adammo.pl, to zobaczycie tam różnego rodzaju warsztaty. Między innymi mam tam umieszczone warsztaty z przywództwa ekstremalnego. Warsztaty zlokalizowane są na ścianie wspinaczkowej po to, żeby pokazywać, w jaki sposób emocje działają na nas, żeby przełamywać strach, żeby dokonywać wyborów. Ja te warsztaty kiedyś tam przeprowadziłem. Bardzo dobrą informację zwrotną miałem na temat tych warsztatów. Jak pokazywałem program znajomym, wszystkim się bardzo podobał. Natomiast pytanie, ile osób teraz się na te warsztaty zapisze. Na ścianie wspinaczkowej pokazujemy rzeczy związane ze strachem, z emocjami, z przełamywaniem barier. Kto jest zainteresowany, oczywiście bardzo chętnie zapraszam. Będziecie mogli zobaczyć, jak wasze ego właśnie wpływa na wasze dokonania. Czy jesteście w stanie pokonać swój strach, pokonać swoje ego, dostosować się do otaczających warunków, czy też nie. Kennedy to zrobił. Kennedy nawet poszedł dalej. Jeżeli był jakiś temat do rozwiązania, problem do omówienia, to powoływał grupę specjalistów i oni nad tym problemem pracowali, a on do nich się dołączał dopiero na trzecim czy na czwartym spotkaniu. Dokładnie nie pamiętam, ale to jest do sprawdzenia. Dlaczego tak robił? Robił to z jednej prostej przyczyny, ponieważ jest coś takiego jak reguła autorytetu i kapitanoza.
Czyli reguła mówiąca o tym, że skoro on jest prezydentem, to jest dużym autorytetem, jeżeli ten autorytet nam coś mówi, to tak na pewno musi być. Kennedy się nie znał na wielu rzeczach, od tego miał doradców. Natomiast nawet to, że Kennedy nic nie powiedział, a na przykład się skrzywił, już mogło świadczyć o tym, że ci ludzie w jakiś sposób odbierali jego informacje, że coś, co wymyślili, jest bez sensu i głupie. Tutaj się powołam oczywiście na Friisa i na jego styl myślenia i działania, no bo to jest tak, że jak ktoś jest wizjonerem, to ma wizję i chce coś zrobić. I jak na niego krzywo popatrzysz, to on tego na to nie zwróci w ogóle uwagę. Podobnie jak badacz i zawodnik, ich nie interesuje właściwie moja opinia o nich. Natomiast jeżeli ktoś jest partnerem, czyli dba o relacje i dla niego te relacje bardzo ważne są zespołem, to jeżeli na niego krzywo popatrzysz, no to on może to odebrać jako coś, że zrobił coś źle, że w jakiś sposób źle jest postrzegany i tylko o tym będzie myślał. Dlatego pamiętajcie o autorytecie, pamiętajcie o regule autorytetu, bo ona strasznie jest zła w naszym życiu. Bardzo często poddajemy się autorytetom, które nimi nie są. Czyli jak widzimy gościa w białym fartuchu, to wydaje nam się, że jest fachowcem, że jest lekarzem. Ja zawsze opowiadam przy takiej okazji taki dowcip, jak sobie pomyślę, jakim jestem inżynierem, aż się boję do lekarza iść. To jest trochę też tak, że jak macie samochód, to serwisujecie go zgodnie z książką rozkładu, serwisowania, jeździcie na przeglądy, wymieniacie olej, opony, a jeżeli mówimy o dbaniu o siebie, no to nie mamy na to czasu. Bardzo często jest tak, że nie mamy czasu zjeść normalnie, nie mamy czasu popatrzeć na swoje zdrowie, nie mamy czasu ani ochoty pójść na przegląd okresowy naszego uzębienia, czy zrobić prostych badań krwi, dzięki którym możemy wyeliminować wiele chorób, czy zacząć leczenie na bardzo wczesnym stadium, a nie wtedy, kiedy będzie to już za późne. Też wraz z wiekiem ilość chorób, które nas mogą dotknąć, wzrasta, natomiast mamy duże ego i mówimy, że nas to nie dotyczy, nie pójdziemy do lekarza, bo też czasami wstyd jest takim ogranicznikiem, który nas blokuje. Też nie wiemy tak naprawdę, co zrobić po tym, jeżeli dowiedzielibyśmy się, że jesteśmy chorzy, musielibyśmy jakąś decyzję podjąć i tego się boimy. Na pewno macie w swoim otoczeniu takie osoby, takie przypadki. Ja o tym też często mówię jako o efekcie indyka. Że to, że do tej pory to się nie wydarzyło, to nie znaczy, że coś takiego się nie wydarzy. Może być tak, że idziecie zimą ulicą i nagle sobie złamiecie nogę. No takie rzeczy się zdarzają, może wam się nie zdarzyły. Natomiast pytanie, co dalej? Co dalej z waszym biznesem? Co dalej z waszymi tematami, które macie w obrocie? Co z waszym hobby? A jak tak naprawdę będzie wyglądała rehabilitacja?
Jest takie polskie powiedzenie na to: przezorny zawsze ubezpieczony, ale też jest takie powiedzenie, że mądry Polak po szkodzie. To właśnie opisuje nam efekt indyka. Mówiłem też o efekcie łabędzia, który też gdzieś tam się w to wpisuje, czyli o sytuacji, że wszyscy wiedzą o pewnym zdarzeniu, a my o tym nie wiemy, ponieważ nie mamy takich doświadczeń. Dlatego warto korzystać z porad konsultanta, z doradztwa konsultanta. Ileś to pieniędzy kosztuje, natomiast można popełnić o wiele błędów mniej i one będą o wiele mniej kosztowne. I dotyczy to się umów, architektów, wszystkich tematów, które tak naprawdę w waszym życiu codziennym macie nieprzepracowane, czyli nie macie doświadczeń z tym związanych. No dobra, no ale co z tym ego dalej? Duże ego powoduje, że jesteśmy w stanie robić duże rzeczy, że jesteśmy przymierzać się do tych rzeczy i starać się wejść na najwyższe szczyty, bo to ego nas do tego pcha. Ale w jaki sposób reaguje klient na nasze duże ego? Jeżeli sobie nie zdefiniujemy, co dla nas jest naszym ego, to nie będziemy mogli w ogóle z tym pracować, no bo nie będziemy mieli tego przepracowanego, nie będziemy wiedzieli, nad czym mamy pracować. W tym wykładzie mówiłem również o wrogu. To też jest kluczowa informacja, bo jeżeli nie wiemy, z kim walczymy, jeżeli nie wiemy, w jaki sposób wroga zdefiniować, no to może się okazać, że walczymy trochę z wiatrakami. Ostatnio widziałem bardzo ciekawy film Kurt opowiadający o tragedii, jaka rozegrała się na morzu. Jeden z admirałów mówi o wrogu, że pyta się pytanie, kim jest wróg. Czyli też nie był go w stanie zdefiniować, ponieważ była to zimna wojna i tak naprawdę wróg był takim pojęciem niedodefiniowanym. Była to osoba czy grupa ludzi, która została przez państwo nazwana wrogiem. Zastanówcie się, czy osoba, o której myślicie, że to jest nasz wróg, czy to jest na pewno wasz wróg, czy to tylko jest taka nasza opinia na ten temat. Co innego są fakty, a co innego są opinie. Jakie fakty świadczą o tym, że ktoś jest naszym wrogiem? Oczywiście historia pokazuje wiele wrogów. Czy warto współpracować z wrogiem? To jest pytanie tak naprawdę do Was. Ja mogę tylko powiedzieć, że jeżeli ktoś się trochę interesuje finansami, to nazwiska Morgan i Rothschildowie bardzo dużo Wam powinny mówić. Swego czasu w świecie finansjery to były nazwiska, które były trochę mniej znane. Natomiast w 2010 roku te dwa zwalczające się banki, dwie zwalczające się instytucje finansowe zawarły porozumienie, zaczęły się dogadywać i w ramach tego powstał Fed, czyli prywatna agenda w Stanach, która zajmuje się zarządzaniem finansowym. Czy powstanie tej instytucji, czy powstanie tej agendy przy rządzie amerykańskim było dobre dla dolara, czy złe? Jeżeli popatrzycie z perspektywy dolara, to obecnie dolar, który był warty dolara w 910 roku, obecnie jest warty 4 centy.
Więc może banki dużo zarobiły, może oni dużo zarobiły, natomiast negatywnie to wpłynęło na całą resztę. No i teraz pytanie, po której stronie jesteście, po której stronie chcecie być. Czy po stronie osób, które zwyciężają, czy po osób, które przegrywają tą całą sytuację. Także z mojej perspektywy zdefiniowanie pojęcia ego i zdefiniowanie pojęcia wroga jest kluczowe, bo jeżeli mamy duże ego, no to ten wróg będzie postrzegany przez nas jako wróg. Jeżeli to ego staramy się dostosować, popatrzeć, jakie korzyści mamy ze współpracy z tą osobą, zastanowimy się, dlaczego ta osoba jest przez nas postrzegana jako wróg, co takiego nam zrobiła, że my ją postrzegamy jako wroga, no to może się okazać, że to jest tylko nasze postrzeganie i ten klient, ta osoba nie chce z nami rozmawiać, bo na przykład jest badaczem, a ty jesteś wizjonerem i nie jesteś w stanie jej dostarczyć takich informacji, jakie ona potrzebuje. Komunikacja tak naprawdę jest podstawą wszelkich działań. Dzięki temu się dobrze z kimś komunikujecie, to możecie go zapytać. Powiedz mi, dlaczego zachowujesz się tak i tak w takiej sytuacji? Powiedz mi, co możemy zrobić, abyśmy razem stworzyli fajny model biznesowy? Mam ciekawy temat biznesowy, chciałbym z tobą porozmawiać. Powiedz mi, co ty myślisz? Kiedy jest dobry czas, żeby na ten temat porozmawiać? Na tak zadane pytanie dostaniecie jakąś informację, z którą możecie już coś zrobić. Ale opieracie się na faktach, a nie na mitach. Zobaczcie, że pojęcie faktu i mitu, czy opinii, jest takim pojęciem, które wydaje nam się, że rozumiemy. Natomiast jak dojdziemy do pewnych przykładów, no to może się okazać, że nie tak do końca jest, że coś, co teraz dla nas jest faktem, to jest faktycznie fakt, bo może się okazać, że to jest tylko nasza opinia na ten temat. Przykład? Proszę bardzo. Kiedyś myślano, że Ziemia jest płaska. To był dla nich fakt, ponieważ nikt nie wiedział, że ta Ziemia jest okrągła, dopóki ktoś jej nie opłynął, no i nie stwierdził, że jest okrągła. Kiedyś ludzie myśleli, że planety poruszają się po takich spiralach. Aż Kopernik powiedział, nie słuchajcie, nie macie racji. Ja odkryłem, zobaczyłem, że te planety poruszają się po okręgach. To było z 500 lat temu pewnie, jak dobrze pamiętam. No i pytanie, jaki był pogląd świata na ten temat. Kiedyś waluta była zabezpieczona w złocie, teraz waluta jest zabezpieczona tak naprawdę innym papierem, ponieważ jest zabezpieczona obligacjami. Czyli rząd drukuje obligacje, z których będzie miał pieniądze wtedy, kiedy mój wnuk pójdzie do pracy. Obligacje, nie wiem, 20-30-letnie. Więc to jest taka, nie wiadomo co się wydarzy. Kryptowaluty. Są ok, czy nie są ok? Będą dobre, czy nie będą dobre? Pamiętajcie, że kiedyś pieniądze zostały stworzone. Komuś się nie chciało wymieniać jajek za kury albo za skóry, tylko wymyślili pieniądze, które były autentycznymi monetami, miały jakąś wartość realną. Potem stwierdzono, że no to jest jakby troszeczkę bez sensu, więc może tą zabezpieczyć walutę złotem w banku. Mamy złoto w banku i pod to wypuszczamy papiery wartościowe. Teraz jest inaczej, bo waluta nie jest zabezpieczona żadnym kruszcem, tylko jest takim zwykłym papierem.
Czy papier jest bardziej ważny od zapisu w banku? Mówię tutaj o koncie internetowym, ale też mówię tutaj o kryptowalutach. To jest pojęcie względne i teraz pytanie, co to jest fakt, a co to jest mit. W jaki sposób my to postrzegamy, w jaki sposób my na to patrzymy. Także jeżeli macie duże ego, to zastanówcie się, w jaki sposób to ego was wspiera. Jeżeli macie wrogów, to zastanówcie się, po czym poznajecie, że to są wasi wrogowie. Czy to na pewno są wasi wrogowie, czy tylko wam się wydaje, że to są wasi wrogowie. Już niedługo będzie relacja z tego eventu, którą na pewno umieszczę na stronie internetowej. Będzie też link w podcaście do tego. A ja Was zapraszam do zapoznania się z moją stroną internetową adammo.pl. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące komunikacji, pracy zespołowej, Frisa, czy tematów poruszonych w podcaście, dzwońcie, piszcie, chętnie się z Wami podzielę swoimi doświadczeniami. Część rzeczy robię komercyjnie, a część rzeczy robię jako wolontariusz, bo uważam, że trzeba się dzielić, bo to jest największa wartość dla mnie, ale również dla Was. Dzięki wielkie, dzięki słuchaczom podcastu W drodze do pracy, dzięki, że jesteście z nami. Zapraszam do komentowania, do relacjonowania, do nawiązywania kontaktów. Marcin, pozdrawiam Cię, cześć!